Are you German?
No.
Natürlich, mein Freund.
Natürlich, mein Freund. Ja, zum Mittag. Jo, meine Kugelschreiber. Wo ist da Frühstück?
Ja,
Jaki kurde no fart. O, trzymam kogoś.
No ja ciebie też.
O, ale dzięki. Uuu. Jest, jest. No i patrz, i znowu mają, widzisz, nie dostałem. O nie, zaś jestem celem. Czekaj. No widzisz, a mówię, że opie nie, że tu nie ma. Czekaj, jak to mnie złapie. To mnie złapie, opie. Ja nie wiem, jak się tym steruje.
Po co robisz?